Cześć, z tej strony ennek.pl, witam was w kolejnym odcinku serii Obczaj Moda. W tym odcineczku obczajmy sobie modyfikację o nazwie Planttech pod Minecrafta 1.10.2. Autorem jest Chrisland, no coś takiego, Chrisland bodajże. Teraz tak, czym jest ta modyfikacja? Jest to modyfikacja, która będzie w ATS-ie najnowszym naszym i dlatego też chciałem, żebyście wiedzieli, co i jak w nim jest grane. Dużo rzeczy sam musiałem obczaić, bo nie było w większości podanych, tych zwłaszcza endgame'owych. Ale z tego, co sobie obczaiłem, postaram się wam pokazać. Jeśli czegoś nie powiedziałem, no trudno. Jeżeli ktoś coś wie więcej, wtedy dopiszę w komentarzu i będzie super, będziemy zadowoleni. Ok, <clears throat> więc zaczynamy. A jak wyjdzie za długo, to podzielimy sobie, bo to jest bardzo rozbudowana modyfikacja. A więc zaczynamy od guide blocka, który informuje, można go sobie skrafcić, to nie ma problemu. Pach. W ten sposób bookshelf. Mamy kilka rodzajów, Vol 1, Vol 2, dotyczący elektryczności, tyle że on jest niekompletny, oraz force path. Aha, dobra. Oraz odnośnie świata. Tu mamy jednego dimensiona i drugiego dimensiona, bo ta modyfikacja dodaje dwa dimensiony. No dobra. To jest modyfikacja, która, jak to się mówi, poszerza nam, taka większa ekspansja od strony farmerskiej, tyle że bardzo odmienna. Bardzo odmienna i bardzo ciekawa. Stąd bardzo mi się podoba. Ostatni update był oktober, październik, no. Ale dobra, nie o tym mieliśmy mówić. Na początek, żeby zacząć z tą modyfikacją, musimy sobie tak skraftować kompost biny. One są bardzo tanie. Dzięki nim będziemy mogli sobie przetwarzać wszystkie takie typowe rzeczy jak jabłka i tego typu rzeczy na biomasę. Zaraz zobaczymy, bo to też było.
Compost bin. I tak, tu mamy liście. Tutaj macie listę rzeczy, które możecie tu umieścić i zamienią się na biomasę. Tak, tak, fajnie, fajnie. Co z tą biomasą? Gdy już mamy biomasę, wtedy też będziemy potrzebowali pochodzić gdzieś po świecie. Może ja tak z Creative'a. O, wypadło. Będą nam wypadały planty. Cztery rodzaje plantów. Już wam mówię dokładnie jakie. Lenthurium, Kinoium, Kenekium i co mamy? Dancium. Plant. Trzy rodzaje plantów. Teraz jak je umieścić? Możemy z kartką papieru zmiksować i da nam kartkę informacyjną. Ale to, co nas interesuje, to stworzyć blok, na którym może być plantowany, czyli biometal mass. Jak go robimy? Będziemy potrzebowali skraftować metal mass. No, trochę trzeba pokopać na start. Oraz biometal mass z tego. A z tego razem blok biometal mass. W ten sposób, co jest bardzo ważne. I normalnie kładziemy w świecie skraftowany gdziekolwiek i naszą sadzonkę umieszczamy w tym miejscu. Na górze. To jest nasz tak zwany soil, plant soil, farmland, zwał jak zwał. Ale dobra, nim przejdziemy dalej, bo to musi sobie urosnąć i harwestujemy blok wyżej. Te rośliny nam znikają w całości, więc cały czas będziemy musieli gdzieś chodzić i zbierać tą trawę, żeby zdobyć te nasiona. Z tym, że w późniejszym etapie jest opcja taka bardziej automatyczna, ale to powiem zaraz. Nim przejdziemy jeszcze dalej, wspomnę o takiej opcji, że możemy craftować sobie ore planty. Mianowicie, zobaczcie, mamy różnego typu ore planty podstawowe lub z innych modyfikacji. Na czym one polegają? <clears throat> Okrążamy dany blok naszej ory biomasą i otrzymujemy właśnie taki iron ore plant lub daną orę, jaką po prostu sobie nazwaliśmy i sadzimy. To powoli będzie obrastać do tego poziomu. I teraz jak sobie zobaczymy, Survival, ok. Zniszczymy łapką. Jej, dostajemy od 2 do 4 gotowego surowca, gotowej sztabki danej ory. Ale sprawdzimy, ile tu wypadnie. 4, 6, 10. W tym przypadku dostałem 4. Więc jest to fajne, opłacalne, jeżeli nie chcemy bawić się w przepalanie czy coś w ten deseń. Okładamy biomasą, sadzimy. Dlatego do tej mojej farmerskiej paczki jak to najbardziej odpowiada. Różnego typu można ory kombinować. W późniejszym etapie, dużo późniejszym etapie można harvestować. Znaczy jest taki multiblok, który zdobywa dla was od razu te bloki. A to potem zobaczycie. I co? Tak jak mówiłem, zbieramy i dostajemy właśnie tego typu fragmenciki. I to nam znika, już nie mamy. Dopiero musimy zasadzić, skądś zebrać. Także miejcie to na uwadze. Teraz tak, żeby przejść dalej, bo to trzeba przeprocesować. To trzeba pierw zmielić na dust, później jeszcze na mniejszy fragment, później złączyć i dopiero ingot. A jak to się robi? Będziemy pierw potrzebowali sobie zrobić właśnie taki kwiatek. Czekajcie, to jest tutaj niepotrzebne. No, kwiatek mi się zniszczył. Będziemy potrzebowali zrobić Iron Gear, z tego co pamiętam, o ile pamiętam. Powinno się to robić tak. I mamy tak. Placed Plantalized Iron Gear, który umieszczamy sobie na farmlandzie. I tak, ja tu mam podpowiedź przy okazji, że to wzrasta. Tego przyspieszyć się nie da, chyba że w konfigu ustawimy sobie bone mealowanie. Z reguły to wolno trwa, nie aż tak szybko, więc no, nic na to nie poradzimy, ale jak widzicie, jak jest już mature, czyli dojrzałe, prawym przyciskiem to jeszcze nie jest dojrzałe, to też jeszcze nie jest dojrzałe. Zabieramy sobie Iron, jak to jest? Machine Gear. Iron Machine Gear. Z tym Iron Machine Gear będziemy potrzebowali skraftować Iron Metal Shell. Tak.
Po prostu Iron Gear. I to też jest blok, który kraftuje się jako Plantalized. Czyli możemy go zaplantować, postawić tutaj w tym miejscu. Popatrzcie. Jest dorosły. To jest trochę dziwne, że taki blok jest, <laughs> jak to się mówi, plantowalny. No ale cóż, dlatego podoba mi się ta modyfikacja. Podfarmersko bardzo mi się podoba. I ten blok jest już gotowy. To nie jest, pamiętajcie, to już nie jest ten blok. Gdziekolwiek go postawimy, to już nie jest ten blok. Ten blok będzie nam służył do craftowania większości maszyn oraz innych rzeczy i bloków. Teraz tak. Kolejny etap całej rozgrywki będzie polegał właśnie na tych maszynach. Powderizer, Metal Extractor, Infuser. Później będziemy mieć jeszcze Energy Extractor oraz Crossbreeding Station, ale to później, później, naprawdę później. Te wszystkie bloki będą potrzebowały, nie chcę tutaj kłamać, ale będą potrzebowały zasilania. Zasilania są dwa typy. Są to poprzez właśnie Sun Energy albo przez, jak to się zwie, to jest CE bodajże, Energy, już nie pamiętam, jak się to nazywało dokładnie. CE Control, C, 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 CE, CE. No, rodzaj energii CE. Więc tak, pierwszym z nich jest plantowalny, czyli możemy sobie skraftować właśnie ten Sun Collector. Ja sobie zbiorę, będę mógł mieć dwa z dojrzałych. Dzięki nim, o, jak już są dorosłe, o, od 1 do 4 sztuk, 3, od 1 do 3 sztuk wychodzi z jednego. Ale najlepiej one rosną szybciej i najbardziej są efektywne, jeśli są posadzone na farmlandzie. I teraz tak, w ten sposób możemy generować pierwszą energię, czyli za pomocą Energy Extractora umieszczonego mniej więcej w środku, on będzie zbierał jak największą ilość tych roślin. Będziemy dostawać a bit Sun Energy, czyli małe fragmenty. Te zaś wsadzimy do craftingu. Niech no go tylko znajdę.
I otrzymamy naszą pierwszą, tak jakby pierwszy rodzaj energii. Ten zaś, jeżeli obtoczymy szybą, tak jak tu widzicie, otrzymamy Basic Photon Baterię. Bateria, która będzie używana do multibloków. Ale dobra, weźmy sobie to. Bo jak sami zobaczycie, będziemy mogli w ten sposób zasilić naszą maszynkę, by móc poczynić pierwsze kroki, a więc pulweryzować. Spulweryzujemy no to na... Może sobie teraz przełączę. Na dust. Pamiętajcie, z tego otrzymamy dust, tak samo jak tutaj wrzucimy, tak samo otrzymamy dust. Kinoium dust na 100%. Tak jest. Co tu jest? Tu coś jest, czy po prostu mi się... Dobra, nieistotne. Zasilimy następną maszynę. Te maszyny mogą być później kablami zasilane. Ja wam pokażę zaraz, tylko wytłumaczę, o co tutaj chodzi. Gdy mamy tego dusta, ten dust przerobi się nam na nic innego jak taką mniejszą wersję, nie pamiętam nazwy dokładnie. O, small pile, bla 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 bla. Tego będziemy potrzebowali konkretnie 4 sztuki, więc wezmę sobie te 4 sztuki, które zamienimy na powder. Ten zaś musimy przepalić, by otrzymać ingot. A z ingotów, zaraz sobie zobaczycie, będziemy mogli stworzyć pierwsze bloki pod multibloki, ale i też pod mieszankę. Naciśniemy sobie U, możemy tworzyć pierwsze narzędzia. Narzędzia, które jak sami widzicie po podpowiedzi, mogą levelować. I tu o co tu chodzi? Jeżeli wylewelujemy na szósty poziom, będziemy mieli dodatkowe enchanty za darmo na tym kilofie. Czyli tego typu kilof będzie miał Night Vision, Unbreaking i Efficiency. Brzmi miło. Coś ja tu przełączyłem. To samo będzie miał X, Shovel oraz miecz. Miecz ma inne tego typu rzeczy. To samo ze zbroją. Zbroja też może levelować i też może otrzymywać enchanty, co jest super w tej modyfikacji.
Prawdopodobnie w modpacku będzie to tutaj dodany jeszcze blok w ATG, żeby to nie było zbyt łatwo craftowalne. I tak widzicie, multiblock, znaczy blok lentium, który będzie nam potrzebny do maszyn multiblokowych. W ten sposób też bardzo prosto. Jak sami widzicie, wystarczy sprawdzić tylko crafting oraz najważniejsza rzecz, która nam będzie potem potrzebna, Mixed Metal Block. Ok. To teraz wspomnę co nieco o, zanim przejdziemy do tych bloków, wspomnę co nieco o energii. Energii słonecznej. Otóż, by wytwarzać energię słoneczną, będziemy potrzebowali CE kolektor, CE kable, solar plant. Teraz Wam to na przykładzie bardzo fajnym pokażę. Postawimy sobie maszynę, kabel do maszyny. Teraz bardzo ważna rzecz, czyli kontroler. Musi być tylko jeden postawiony. I znowu kabelki i solarki. Jeden solar daje jeden CE na tick. Taka dodatkowa wiadomość. Teraz tak. Jeżeli podłączymy bez tego bloku, widzicie, energia nam ładuje. Jeżeli podłączymy bez tego bloku, energii nie będzie ładować. On po prostu kumuluje tą energię w jedno i wchodzi do maszyny. W jednym układzie nie można zastosować dwóch bloków tych właśnie kontrolerów. Mam nadzieję, że to jest jasne. Kraftowanie tego nie jest takie drogie. Popatrzcie. Poza Basic Cable. W przypadku Basic Cable'a potrzebny nam będzie crafting 5 na 5. Czyli właśnie ten o. Ten blok, czy on jest drogi? Nie jest drogi. 4 crafting biomasa. Podstawowa rzecz. W nim musimy, ten grid jest po prostu jego tak naive J wykrywa, więc to na to się nie patrzcie. A to jest nieistotne, że to jest podjaśnione. W każdym razie teraz tak. W tym gridzie będziemy musieli sobie stworzyć właśnie kable. Ja dla przykładu pokażę, jak to się tworzy. Redstone. 4 sztuki. Repeater to? Nie, nie, to nie był repeater.
Iron, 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 iron. 4 sztuki. To nie był repeater, to no, a nie, to jednak był repeater. To dobrze pamiętam. I mamy 8 kabli za jedno craftowanie, także widzicie, wszystko działa. Też wolałem się upewnić. Jest jeszcze inny sposób otrzymywania energii z powietrza, ale to jest na wyższym tierze tej modyfikacji, więc omówimy go sobie później. I teraz tak, do zbudowania naszych ukochanych maszyn multiblokowych będziemy potrzebowali właśnie tych bloków, właśnie z tych naszych kropów, z tych naszych roślinek, tak jak tu widzicie, oraz będziemy potrzebowali stworzyć machine bloki dodatkowe. A jak je stworzyć? Będziemy to robić w naszym... Czy ja mam jeszcze energii? Nie mam. Energii. Energia. No dobra. To sobie szybko dodam energię. I teraz tak, żeby zrobić takie bloki, otóż potrzebujemy przykładowo umieścić tak veinsy w te miejsce i nasz blok, czyli jeden z tych czterech bloków w tym miejscu. To najlepiej Wam pokażę, jak to wygląda. Infuser, recepta z infusera. Właśnie możemy tworzyć te bloki. Oraz dzięki infuserowi możemy tworzyć mother planty. To jest właśnie sposób, żeby uzyskiwać właśnie te planty małe w taki nieograniczony sposób, tyle że trzeba harwestować i to trochę trwa. Zaraz to też wyjaśnię. Oraz możemy glowing biomass stworzyć. Glowing biomass służy mianowicie do, już Wam mówię, do zmiany dirtu na glow grass. To jest przydatne później. Do czego? To powiem później. No dobra. Skoro mamy już infuzowane, wiemy, jak już to robić. Zabierzmy się za multibloki. I mamy cztery rodzaje, bo oczywiście będziemy potrzebowali tych głównych korów.
Problem tego jest taki, tego bloku, że strona się nie obraca. Jak widzicie, tak tekstura tego bloku, nieważne gdzie byśmy postawili, strona i tak będzie ta sama. Także żebyście nie myśleli, że coś tam źle kładziecie. A więc będziemy potrzebowali Treebase Earther, Treebase Injector, Essence Extractor oraz Pressurizer. I teraz tak, jak budować takie multibloki? A zaczniemy sobie od właśnie naszego bloku, który będzie wyczyszczał nam informacje o saplingu, żeby dodać nowe. Tak więc tak, będziemy budować patternami. Pierwszy pattern wygląda w ten sposób. Tak. W to miejsce idzie nasza bateria. Oczywiście ona się skończy i będziemy musieli tworzyć nową, żeby dodać nową. Trochę bez sensu, ale... I teraz tak, w górę idziemy z tymi blokami. 2. Czyli mamy trzy wysokości. Umieszczamy po bokach nasz blok zwykły oraz blok sterujący umieszczamy w tym miejscu. Dzięki temu, jak widzicie, GUI Wam się otworzy, ale dzięki temu będzie to pracować. Na czym to polega? Ja to pokażę w ten sposób, żebyście wy wiedzieli. Pach, przerabia się, działa. Jeżeli zniszczę blok, przestaje działać. Ok? Działa, działa. Jak widzicie, każde zużycie, każdy proces ma swój koszt. Teraz tak, kolejną rzecz będziemy potrzebować, już sobie to wyczyszczę, nasz Essence Extractor. Będziemy potrzebowali dużo dirtu, grassu, obojętnie. Chyba możecie sobie zobaczyć dirt, grass, netherrack i tak dalej, i tak dalej, by osiągnąć właśnie normal essence. Tylko to jest randomowa rzecz, że sobie baterię uzupełnię. Randomowa rzecz, nie zawsze otrzymacie. Tutaj w przypadku tego dałem stack i otrzymałem jeden. Jest to bardzo zracjonalizowane. Dlaczego? Później się dowiecie, no bo możemy stworzyć z tego sadzonki. Sadzonki, które dają nam drzewa, na którym będą rosły bloki.
Tak? Mam nadzieję, że jest to jasne. Nie, nic nie dostaliśmy. Więc przejdziemy do Tree Injectora. Tu musimy umieścić bloki albo lapisu, albo różnego typu innych rzeczy. Na przykład, o, popatrzcie. O, w ten sposób może. Czy mamy Tree Injector? Tree Infuser. Crafting Grid. O, jest. Tree Injector. Wool, Slime, Blaze Powder, Ender Pearl, Ghast Tear, Quartz i tak dalej, i tak dalej. Te bloki będziecie mogli sobie zdobywać. Tylko do zależności, na przykład do Blaze Powder, no to wiadomo, że potrzebujemy netherracka tutaj wrzucić i netherrackową esencję zdobyć, tak? Netherową. Dobra, więc gdy to mamy, umieszczamy. Czy ja tu mam energię? Mam energię. Czekajcie. Weźmy sobie. Aha, przepraszam. Błąd. Dobrze było, tylko że ja źle zrobiłem. W tym momencie musimy sobie zrobić taki motyw. Właśnie, blank normal sapling. Jeżeli to będzie esencja netherowa lub enderowa, to tak samo musimy obkrążyć. Więc wsadzamy sobie tak, wsadzamy sobie tak. I zacznie nam przetworzyć i stworzy nam się sadzonka dla redstone'a. Ja tutaj pokazuję Wam mniej więcej, jak to wygląda. Z czasem pojawia się log, przy którym zaczyna się spawnować blok. Ten blok zniszczycie i na miejscu tego bloku zrespi się kolejny, nabierając kształt właśnie, kształt drzewa. To powinno się już skończyć. Tak jest. Sobie ją postawię. Pach. I w ten sposób otrzymamy drzewo.
Które może dawać nam bloki. Oraz jest ostatnia maszyna, która nam służy do tworzenia plate'ów. Plate'ów właśnie z różnych rodzajów bloków. Widzicie? Plate'y, które są wykorzystywane do craftingów różnego typu innych rzeczy. No dobra, to jest pierwsza część, czyli taki basic, jak tworzyć drzewa oraz przetwarzać i energia. W następnym odcinku będziemy sobie lecieć dalej. Tak więc na ten odcinek dziękuję Wam serdecznie za uwagę, zapraszam Was, trzymajcie się, pozdrawiam Was i cześć. Mam nadzieję, że modyfikacja się podoba.